Tutaj zbierają się ludzie, którzy bardzo lubują się, wiadomo, w folklorze, w y, takich ludowych tradycjach, w ludowych y, ubraniach, także myślimy, że coś może będzie z tego konkretnego.
Jesteśmy na trasie Redyku Karpackiego w Kamesznicy, gdzie odbywa się trzecia jesień pasterska. Tu można zrobić między innymi takie etnozakupy.
E, Dzisiaj organizujemy taki folk szafing. Kupić u nas można różne rzeczy folkowe, ludowe, e, w- używane co prawda, też są nowe. E, Także sprzedajemy biżuterię wyrabianą ręcznie, typu sutasz i oraz z koralików Swarovskiego, tak, Ania?
Tak, z koralików i biżuterii Swarovskiego.
Takie właśnie wydarzenia towarzyszyły jesieni pasterskiej w Kamesznicy. Przez wieś przeszły owce, a na scenie prezentowały się kapele góralskie. Katarzyna Gacek-Duda grała na instrumentach pasterskich z różnych rejonów Karpat.
Na sałasie była, nie miał baca syra. Na sałasie była, nie miał baca syra.
Co łączy muzykę pasterską z różnych krajów?
Podobieństwo różnych skal, ale przede wszystkim wypas owiec i, i to, że jesteśmy jedną wielką rodziną Wołochów. Czyli mamy podobną krew, jeśli chodzi o pradziadów, i to w jakimś stopniu sprawia, że y, muzyka pasterska z różnych regionów jest podobna, chociaż wiadomo, różni się od siebie, no nie? I można ją segregować.
Ej ty mój baco, skubydem się bocyła. Ej ty mój baco, skubydem się bocyła.
Redykowi Karpackiemu towarzyszyła promocja niezwykłej książki, Śpiewnika Karpackiego, który stworzył Wladyslaw Motyka.
Zanim przyszedł ten moment, że tutaj spotykamy się u nas w Beskidzie Żywieckim z Redykiem, ja promuję mój śpiewnik karpacki, to były jednak długie przygotowania, bo i bacowie musieli się przygotować logistycznie, taką trasę, prawda, opracować, żeby to wyszło. Natomiast śpiewnik karpacki, mogę powiedzieć, może nie nieskromnie, że jest to ewenement wydawniczy, gdyż po raz pierwszy ukazała się publikacja, która obejmuje dziedzictwo kultury muzycznej całych Karpat.
Są jakieś oczywiście elementy wspólne tego wszystkiego, bo ta tradycja pasterska, górska jest wspólna dla tych regionów, ale każdy chce w jakiś sposób szczególny zaznaczyć swoją indywidualność. I dlatego mamy tak bogaty wybór, tak bardzo różnorodny. Ten śpiewnik jest zapisany w siedmiu językach. Także pod tym względem również lingwistycznym było to pewne wyzwanie, ale udało się spotkać na tym szlaku bardzo ciekawych ludzi, którzy pomagali w tym, konsultowali, żebyśmy nie zrobili czegoś, co się nie obroni. I od e, strony warsztatowej. No udało się to, dużo kontaktów się nawiązało, a tam jak szedł ten Redyk, to na miejscu ludzie jakby dotykali tego wszystkiego, tego, co stanowi o tej istocie kultury góralskiej, kultury pasterskiej. No to, co jest w tej książce, właśnie pokazujemy te żywe regiony, które jakoś się zaznaczają, których kultura dalej jest żywa, jest pielęgnowana. Czyli to, co prezentujemy, to jest żywy obraz kultury muzycznej Karpat. Jeżeli nie będzie takiego działania, prawda, animowania tej kultury, utrwalania jej, dokumentowania tego, to faktycznie ta kultura może zniknąć. No bo nie wytrzymuje konkurencji z tą kulturą mass mediów, prawda, z tym wymieszaniem takim wszystkiego w jednym kotle. A to jest właśnie istotą naszej tradycji, naszej kultury, ta oryginalność, naturalność, która wypływa z tego, co ludzie tutaj na miejscu tworzyli.